Proszę Państwa, generalnie gdzie zjeść dobrego burgera? Bolesławiec się rozwija, widzicie, co za mną stoi. Ceny troszeczkę poszybowały, jak zwykłem mawiać, to już przestało smakować. Także lecimy na kraft, lecimy na kraft, Bolek, ale też tereny Lubań, dzikie tereny w stronę gór. Tam też ludzie potrafią się zabawić. Lubię burger. Dziki Chili Big Time.
Proszę Państwa, lubię burger Lubań dla człowieka sukcesu. Wchodzę do gry niczym dziki kot Bombao. Zobaczymy, jak smakuje ten burger. Podobno jest naprawdę na wysokim poziomie. Na mega wysokim poziomie. Lecę w boczek, lecę w sery, lecę w Belgię, czyli frytki oraz sos autorski, do tego Coca-Cola. Coś niesamowitego. Bawimy się na poważnie. Big time. Siedzę tutaj troszeczkę jak postać z filmu. Tam grał James Woods i... Um, jak on się nazywał? J. Fox.
Tak właśnie wygląda legendarny Lubię Burger prosto z Lubania. To jestem ja, podróżnik tutaj. Tereny Dolny Śląsk, Bolesławiec i Rewiry. Cudowne nazwy burgerów, cudowne składniki. Myślę, że bardzo fajne też ceny. Coca-Cola w puszce, gramy w to.
Lubię burger Lubań, proszę Państwa, mają hamburgera halloumi.
Legendarny już hamburger halloumi, ale to Gdynia. Czy Gdynia wtedy z halloumi pokazała klasę? Myślę, że można zrobić to lepiej i Lubię Burger robi to właśnie lepiej. Tym razem nie było halloumiego, ale może następnym razem będzie halloumi.
Proszę Państwa, czy znam Lubań? Nie znam Lubania, ale wspaniale się to jedzie, wspaniała trasa, wspaniała natura, wspaniałe zabytki. Jak się jedzie z Bolesławca do Lubania, miasto piękne, wjeżdżasz normalnie jakby do Monte Carlo. Wspaniała droga, zmienia się gładziutko, płaściutko. Serweteczki, tutaj jest sos taki, wiadomo, burgerowy. Do... No proszę Państwa, czy my zaczynamy rozmowę na poważnie? Czy to jest w ogóle coś, co wchodzi do gry? Jezus Maria, to jest, nie wiem, to jest coś pięknego. Co za tutaj burgerownia, co za żarcie. I teraz tak, czy wchodzimy tutaj, czy jedziemy do McDonalda? Odpowiedzcie sobie sami na to pytanie. Belgia wchodzi do gry. No proszę Państwa, co to jest? Co to jest? Co to jest?
Belgia wchodzi do gry. Belgia, pamiętam kiedyś byłem dwa szesnaście w Belgii. Piwo dwa euro w lokalu. Czy było fajnie? Było wspaniale. Patrzcie na Lubię Burgera. Patrzcie na tego wspaniałego burgera. Smakuje nieziemsko, smakuje dobrze, smakuje elegancko, smakuje jak prawdziwy burger, połączone sosy, boczek, cebula, ser, mięcho, buła. Gramy, bawimy się, lecimy na całego, lecimy na bogato, wracamy do Lubię Burgera. Lubań na nas czeka, z Bolesławca jest niedaleko, big time.